Zodiakalna Wago, oto Twoje czytanie na wrzesień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zobaczymy, co przyniesie Ci najwięcej szczęścia i radości w tym miesiącu, co tam w pracy, yy, Twojej karierze czy biznesie i yy, co słychać w miłości. Dzisiaj używam kart yy, liści herbacianych. To jest wielka talia, dlatego tasuję ją po połowie. Zodiakalna Wago, zacznijmy od tego, co przyniesie Ci najwięcej szczęścia w tym miesiącu. Masz tutaj trzy karty. But, kot i cel. Karta but mówi, staraj się bardziej, jeśli chcesz osiągnąć swoje cele. Karta cel mówi, jesteś bardzo skupiony na swoich y, zamiarach, celach. I karta kot mówi o dwulicowej osobie. Zapytacie, jak dwulicowa osoba <laughs> może się pojawić w, tutaj w dobrych rzeczach? Już tłumaczę. Jesteście w trakcie procesu manifestacji jakiegoś swojego celu, chcecie spełnić swoje marzenie, zamierzenie. I w to jest zaangażowanych kilka osób również, prawda? Nie jesteśmy samotną wyspą, nie da rady samemu wszystko zrobić. I to, że we wrześniu dowiecie się, że ktoś jest dwulicowy, utrudnia Wam jakieś rzeczy, wcale dobrze Wam nie życzy, chociaż wydawało się, że tak jest, to Wam finalnie pomoże, ponieważ ta osoba, jej złe intencje w dużej mierze blokują Was przed realizacją Waszego celu. I dzięki temu, że w końcu się dowiecie, co to było, dlaczego to nie szło, że to jest ta osoba, to dzięki temu będziecie mogli zwiększyć swoje wysiłki, żeby osiągnąć ten swój cel szybciej. I to, że tego się dowiecie, to jest tak naprawdę ukryte błogosławieństwo. Słyszę, że dowiecie się tego w czasie retrogradacji Merkurego. Tak jak już mówiłam, zapraszam na film o retrogradacjach. Warto zobaczyć. A teraz przejdźmy do wiadomości na temat pracy. Wago, w pracy tutaj widać, że to, Ten rząd jest połączony z tym, z tym, z tej opo- z tą opowieścią o szczęściu, o tej dwulicowej osobie, bo mamy tutaj wieniec i trumnę. Smutek z powodu straty i ktoś odchodzi z Twojego życia albo kończy się jakaś sytuacja. A zatem nie tylko dowiecie się, że ktoś jest dwulicowy, ale ten ktoś opuści to miejsce, albo nie będziecie już razem pracować, albo przestaniecie rozmawiać. Bierz to, co z Tobą rezonuje, bo to jest czytanie kolektywne, ale to zakończenie jest niezbędne. I to jest takie, taka trochę historia słodko-gorzka, niestety, ale dzięki temu w końcu dowiadujesz się, co Cię blokuje w pracy, w Twoim biznesie, karierze i możesz w końcu iść do przodu i masz takie poczucie, no wiadomo, że jest smutek, ale jest też ulga. Uff, w końcu wiem, że to nie robiłem, nie robiłam nic źle, tylko tutaj była blokada energetyczna od kogoś z zewnątrz. Dobrze, teraz na temat miłości. Masz zodiakalna wago trzy karty. Tutaj też sytuacja jest dosyć skomplikowana. Ten miesiąc jest taki trochę zagmatwany dla Ciebie. Jeśli chodzi o singli, mamy kartę serca, która mówi o miłości, głębokich emocjach. Karta gongu mówi o jakimś ekscytującym wydarzeniu, ale do tego jest karta złamanej kości, która mówi o tym, że marzenie nie zostanie spełnione. I teraz, jeśli jesteś singlem, singielką, to yy, wielu z Was yy, będzie rezonować z tym. Yy, poznajesz kogoś, duże są z tym emocje, bardzo Cię ta osoba interesuje, Ty ją też właściwie i macie gdzieś się spotkać, razem wyjść, bo tutaj jest to ekscytujące wydarzenie, może randka, może wyjście, może w pracy jakiś wyjazd, bierz to, co z Tobą rezonuje. I na tym wyjściu, na tym spotkaniu, no niestety ta osoba Was zawodzi. Znowu to nie jest to, coś tutaj nie pasuje, nie ma dobrego vibe'a, coś tutaj jest nie halo, jakieś yy, znaki ostrzegawcze, no i niestety jesteście trochę rozczarowani. Widzę w małych procentach, że to ta osoba będzie rozczarowana wagą, ale raczej czuję, że to będzie na odwrót, bo czuję wasze y, duże rozczarowanie tą osobą, bo oczekiwania były wielkie, a tutaj po tym wydarzeniu jednak mm, no nic specjalnego.
Jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat miłości, na temat tego, co czeka Cię w miłości, kiedy poznasz swojego docelowego partnera, to zapraszam Cię na moje najnowsze czytanie miłosne, które Ci odpowie na wszystkie te pytania. Link będzie na końcu tego czytania. Teraz wróćmy do wiadomości miłosnej dla par. Jeśli jesteś w związku, to to jest dobry związek, mocne połączenie, silne, takie troskliwe i macie przed sobą jakieś ważne wydarzenie, czy to rodzinne, czy jakaś impreza w pracy, czy ślub wasz nawet, bierz to, co z Tobą rezonuje. No i są duże oczekiwania wobec tego wydarzenia. Niestety, im większe oczekiwania, im większe spięcie, tym będzie większe rozczarowanie, bo marzenie nie zostanie spełnione. A zatem jak sobie poradzić z tą sytuacją? Najlepiej odpuścić wszystkie oczekiwania, po prostu wysyłaj do wszechświata wdzięczność za to, że to wydarzenie będzie piękne, pełne miłości, radości i wtedy możliwe, że nie zostaniesz tak zawiedziony, zawiedziona, jeśli odrzucisz te mocne i duże oczekiwania. Zodiakalna Wago, jeśli podoba Ci się ten film, to polub go, wyślij do kogoś, skomentuj, a jeśli chcesz wygrać darmowe, prywatne czytanie ze mną, to zasubskrybuj mój kanał i przeczytaj opis tego filmu. Jeśli masz ochotę wesprzeć mnie na Patreon, to link do mojego profilu jest w opisie tego filmu. Zodiakalna Wago. Jeśli chcesz wiedzieć, jak skorzystać z energii sezonu retrogradacji, to film, który Ci w tym pomoże, pojawia się na ekranie. A jeśli chcesz wiedzieć, kiedy poznasz swoją prawdziwą miłość, to to czytanie, które odpowie Ci na to pytanie, jest też na ekranie. Dziękuję i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.